Od unijnych, europejskich komisarzy w Polsce. Pytali pana wczoraj, co z tym zamachem stanu, co się dzieje w naszym kraju?
Nie, rozmawialiśmy o poważnych sprawach tylko.
No, może nie dotarły do nich te informacje.
Znaczy, oczywiście mówiłem, że rozmawialiśmy o poważnych sprawach, bo to, co, to, co powiedział pan prokurator Święczkowski, nie jest poważne, ale myślę, że powinniśmy potraktować poważnie to, że
Osiem lat PiS doprowadził zamach stanu. Są bandyci jak Święczkowski.
rosyjskie i białoruskie media podały to jako pierwszą informację równo dokładnie z T V Republika.
No właśnie, to już nie jest takie zabawne, jeśli traktujemy w kategorii
I, i, i tak, i to już jest, i to jest, bo y, ta dezinformacja pisowska i T V Republika nie różni się dużo od tej rosyjskiej dezinformacji.
oceny tych słów.
I taka, y, i ten typ polaryzacji i destabilizacji w państwach europejskich, także w Polsce, jest absolutnie na rękę Kremlowi, Putinowi, Łukaszence. Więc w tym zakresie to należy potraktować poważnie.
Słowa są, słowa są bardzo mocne, z kategorii tych najmocniejszych, najmocniejszych, zarzuty bardzo mocne. Konsekwencje, jakie takie słowa mogą wywołać, podobno wywołują wśród, wśród widzów tych stacji, które promują y, tę tezę i mocno eksploatują ten temat. Y, wśród widzów niepokój, co najmniej mówiąc, jest. To nasuwa się pytanie, po co? Dla tej właśnie polaryzacji, dla zysków kampanii?
Znaczy, PiS jest gotów dla władzy zrobić absolutnie wszystko, każdymi metodami i z każdym.
Dlaczego?
W każdej sprawie kłamać, powiedzieć każde kłamstwo, powiedzieć każdą niegodziwość, każdą nikczemność. Lech Kaczyński mówił o Jacku Kurskim, że tacy ludzie z polityki powinni zniknąć, bo on, bo on jest w stanie zrobić każdą niegodziwość. I Jarosław Kaczyński zostawił w PiSie i w tych przybudówkach swoich typu Sakiewicz, T V Republika i dalej, w zasadzie tylko takich ludzi jak, jak Jacek Kurski. To jest ich interes. Ich interesem jest władza za wszelką cenę. I środkiem do, do zdobycia tej władzy jest ta bardzo głęboka polaryzacja, ta nienawiść, to, to, to dzielenie Polaków. A teraz weźmy, co jest w interesie Kremla. W interesie Kremla jest to, żeby Polska odgrywała jak najmniejszą rolę w Unii Europejskiej, żeby Unia Europejska była jak najbardziej podzielona, żeby w ogóle nie istniało coś takiego jak Unia Europejska, bo dużo łatwiej się yy, konkuruje czy walczy z rozproszoną i podzieloną Europą. W związku z tym polaryzacja, podział i zajmowanie się takimi sprawami w Polsce jest absolutnie na rękę Kremlowi. No więc kiedy zadajemy sobie...
Rozumiem, że stawia pan w jednym chórze, panie ministrze, z premierem Orbanem, z premierem Ficą, z wszystkimi, którzy grają na rzecz Putina właśnie, tym, którym właśnie zależy na destabilizacji i na krytykowaniu Unii
PiS.
Ja, ja stawiam, stawiam, też uważam, że pisowska dezinformacja i, i, i polaryzacja i metody wewnątrz Takie, takie kłamstwa nie różnią się niczym od propagandy kremlowskiej.
Europejskiej. Ale o ile z tej, no nazwijmy to, jednodniowej, krótkotrwałej szarży politycy PiS zdają się wycofywać, to z szarży pod tytułem migranci, relokacja, uchodźcy i kłamstwa przy okazji, tu